Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zrobię coś po raz pierwszy raz w życiu, czyli pierwszy raz w życiu przerobię swoją starą kurtkę jeansową. Jestem mega podekscytowana, bo zawsze chciałam takie rzeczy robić i w sumie teraz dzięki Wam, dzięki Waszej motywacji, szczególnie na Instagramie, na którego Was zapraszam, jeśli Was jeszcze tam ze mną nie ma, postanowiłam, że to w końcu zrobię. Co prawda nie jest to łatwe wyzwanie, bo nie mam ani specjalnych farb, ani pędzli do malowania. Tak naprawdę ja z farbami się kompletnie nie lubię. Moż- mogę rysować wszystkim, malować wszystkim, ale farbami... Mm. No i dzisiaj naprawdę będzie to dla mnie ogromne wyzwanie. Także jeśli jesteście ciekawi, jak mi wyszło, zapraszam do filmiku dalej.
Down the years it's been a ride, and now I'm sorry I want more, let's not end tonight. And on and on as we go, we seem to fight, but baby, that's just the way we love. And only in the dark do we see our sunlight. Home is where we were, home is where we want to be. And yes, we don't have time to say goodbye. And this ain't the last time. Now this time before we go, raise your hands, raise a toast. Time is something special, just like love before it starts to snow. It's crazy how the years have gone. Memories are the drug we're on, but darling, just remember that there's never a goodbye. There's forgetting, there's never a goodbye. We made it, so stop, there's never a goodbye. There's never a goodbye. So stop complaining. There was forgetting, there was hating, but we made it, so stop complaining. There was forgetting, there was hating, but we made it, so stop Calling back to a different time. Maybe I need to hear your voice to make me smile. No, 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 it's not said and done. Baby, you can fly with me and we'd be one. And it's only time before we miss the fire. You and I, we said taller, higher. Whoa, our hands up in the sky. Just see now years pass by. Ten years down the line and there's really gonna be a second time. But just now before we go, we can make it right. I wipe your tears away, 'cause there's no goodbye.
Okej, także tak prezentuje się efekt końcowy. Powiem wam szczerze, nie sądziłam, że w ogóle <laughs> będę zadowolona z tego mojego dzieła, bo jak zaczynałam malować, to byłam zawiedziona, ponieważ nie dość, że nie miałam specjalnych farb, jakimiś zwykłymi akrylowymi, temperowymi. No i no nie było to takie, jakbym chciała, bo bardzo ciężko było cokolwiek tutaj namalować. Dodatkowo nie miałam pędzli do, do malowania i malowałam pędzelkami do makijażu, co w ogóle jest pff, jak można takie coś zrobić? Ale no musiałam czymś to zrobić, a nie chciało już mi się zamawiać jakichś pędzli i czekać na to, bo już miałam taką, wiecie, koncepcję, motywację, żeby to zrobić. Mówię, o, to muszę ten czas wykorzystać. No i właśnie, no i właśnie to zrobiłam. No i było ciężko, było strasznie, było naprawdę trudno, ale finalnie mam nadzieję, że Wam się ta kurteczka podoba, bo mi bardzo i na Instagramie już ją dodałam, podobała Wam się, było bardzo dużo pytań, czy takie rzeczy będę robić. Tak jak mówiłam, jeśli będzie dużo zamówień, to sobie farby zamówię i będę sobie takie coś robić. Póki co pierwsza, pierwsza kurtka, która mi wyszła, można ją kupić, także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na mojego Instagrama albo na maila i, i ten. No i zobaczymy. Tak się prezentuje moja pierwsza kurtka, którą sama własnoręcznie zrobiłam. Także jeśli Wam się spodobała, to zostawcie kciuka w górze, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. No i zapraszam Was również na mojego Instagrama, ponieważ tak jak mówię, tam się bardzo dużo dzieje, Wy macie duży wkład w moje <laughs> życie. Tam właśnie na Instagramie, bo robię bardzo dużo ankiet i Wy o wielu rzeczach naprawdę decydujecie. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego krótkiego filmiku i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Pa, pa!